Dziedzictwo Lewandowskiego zapomniane? Twarz krzycząca ze strachu, niewiarygodny rekord Harry'ego Kane'a zmusza Neuera do reakcji. trzysta czterdzieści cztery gole Lewandowskiego kontra sto trafień Kane'a, a Neuer mówi, że są na tym samym poziomie. Na Allianz Arenie wciąż unosi się w powietrzu jedno wielkie pytanie, niekończąca się debata w sercach fanów Bayernu Monachium od lata dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Kto jest wspanialszy? Legendarny król, Robert Lewandowski, czy jego następca, Harry Kane? Każdy gol, każdy rekord dolewa oliwy do ognia tej dyskusji. A teraz ustanowiono nowy, fenomenalny kamień milowy, który zmusił najbardziej autorytatywny głos w szatni do zabrania głosu. Kapitan, żywa legenda, Manuel Neuer, w końcu wydał swój werdykt. Aby zrozumieć ciężar tej debaty, musimy cofnąć się i spojrzeć na gigantyczne dziedzictwo, jakie pozostawił Robert Lewandowski. W latach dwa tysiące czternastym do dwa tysiące dwudziestego drugiego był on ucieleśnieniem dominacji Bayernu. Jego statystyki są szalone: trzysta siedemdziesiąt pięć meczów, trzysta czterdzieści cztery gole, siedemdziesiąt trzy asysty. Był nie tylko napastnikiem, był erą. Kiedy odchodził, wielu zadawało sobie pytanie, jak Bayern zdoła zastąpić tak perfekcyjną maszynę do zdobywania bramek? Odpowiedź nadeszła z Anglii i nazywała się Harry Kane. I przez ostatnie dwa lata nie tylko wypełnił tę lukę, ale tworzy własne dziedzictwo. Statystyki Kane'a są równie zdumiewające: sto cztery mecze, sto goli i dwadzieścia dziewięć asyst. Ale najcenniejsza grudka złota, informacja, która przykuła uwagę całego świata, została właśnie ustanowiona. Harry Kane oficjalnie stał się zawodnikiem, który najszybciej w historii osiągnął barierę stu goli dla klubu z top pięciu lig europejskich. Zrobił to w zaledwie stu czterech meczach. Aby pokazać, jak niewiarygodny jest to rekord, zarówno Cristiano Ronaldo w Realu Madryt, jak i Erling Haaland w Manchesterze City potrzebowali na to stu pięciu spotkań. Harry Kane pobił obie bestie tej generacji. To właśnie ten fenomenalny rekord zmusił media do zadania bezpośredniego pytania Manuelowi Neuerowi. Kapitan, człowiek, który stał w bramce i był świadkiem setek goli zarówno Lewandowskiego, jak i Kane'a, został poproszony o ostateczne porównanie. I to jest kulminacyjny moment. Neuer odpowiedział w sposób zarówno dyplomatyczny, jak i pełen szacunku. Wszyscy wiedzą, jak dobry był Lewy w naszym zespole. Oczywiście, Harry jest równie dobry. To, co dla nas robi, jest niezwykłe, a jego rekord to coś wyjątkowego. Neuer mógł powiedzieć, że są równie dobrzy, ale jego odpowiedź otwiera drzwi do głębszej analizy. Myślą przewodnią tej historii jest dwóch królów, jeden tron. Mogą razem zasiadać na szczycie, ale rządzą swoimi królestwami w zupełnie inny sposób. Robert Lewandowski był zabójcą w polu karnym.
Był mistrzem małej przestrzeni, ekspertem od wykańczania akcji jednym dotknięciem i jedną z najinteligentniej poruszających się dziewiątek w historii. Jego era była zdefiniowana przez absolutną liczbę goli, bezwzględność i maszynową skuteczność. Był punktem końcowym każdej akcji ofensywnej. Tymczasem Harry Kane jest bardziej kompletną wersją nowoczesnej dziewiątki. On nie tylko kończy akcje, on je tworzy. Liczba dwadzieścia dziewięć asyst w stu czterech meczach jest tego dowodem. Kane często cofa się głębiej, uczestniczy w budowaniu akcji, łączy grę z pomocnikami i pełni rolę fałszywej dziesiątki. Jest groźny zarówno w polu karnym, jak i poza nim, z imponującym strzałem z dystansu, umiejętnością posyłania długich piłek. Lewandowski był najostrzejszym mieczem, podczas gdy Kane jest wielofunkcyjnym scyzorykiem szwajcarskiej armii. To porównanie nie ma na celu umniejszania żadnemu z nich, ale pokazanie, jak wspaniale Bayern Monachium przeprowadził zmianę pokoleniową. Zastąpili jedną legendę inną legendą, jeden styl dominacji innym stylem dominacji. A wynik pozostaje ten sam, Bayern wciąż jest na szczycie. Obecnie prowadzą w Bundeslidze z kompletem punktów. Debata prawdopodobnie nigdy się nie skończy w sercach fanów. Ale być może, zamiast pytać, kto jest lepszy, właściwsze pytanie brzmi, jak klub może mieć aż tyle szczęścia? Szczęścia, by być świadkiem gry dwóch z największych napastników X X wieku, noszących koszulkę z numerem dziewięć jeden po drugim. Prawdziwe dziedzictwo nie leży w pojedynczym zawodniku, ale w tronie Bayernu, na którym zawsze zasiada godny król. A już wkrótce, w meczu z Eintrachtem Frankfurt, obecny król, Harry Kane, będzie kontynuował pisanie własnego rozdziału historii. Kane czy Lewandowski, kto waszym zdaniem miał większy wpływ na Bayern? Piszcie swoje opinie w komentarzach.